Nie wyrabiasz się z zadaniem, siedząc trzy dni z rzędu po cztery nadgodziny dziennie. Czujesz, że już totalnie zgłupiałeś i nie widzisz szansy na powodzenie w wykonaniu tego zadania. A sprint review jest jutro. Co robisz? Niestety, doświadczyłem takiej sytuacji na moje własne życzenie. Te cztery nadgodziny dziennie, czyli po trzy dni, czyli dwanaście godzin, w ogóle nie wpisałem do czasu pracy. Więc tak naprawdę dwanaście godzin zrobiłem pro bono. Tak było niestety. Jakie są opcje? Robisz kolejne nadgodziny jeszcze jutro rano, czyli kontynuujesz to mozolne podejście i widzisz, że i tak to nic nie daje. Drugie podejście. Informujesz zespół, że potrzebujesz pilnie pomocy. I trzecie. Ignorujesz już fakt niepowodzenia. Po prostu nie spełnimy celu sprintu. Taka odpowiedzialna zbiorowa, odpowiedzialność, przepraszam, zbiorowa, czyli niczyja. E, skoro mi się nie uda, nie uda się wszystkim, rozumiesz, o co chodzi. Po prostu gdzieś to się rozejdzie po kościach, bo e, cel sprintu jest e, na barkach całego zespołu, a nie tylko na barkach moich. Jaką opcję wybrałem? Niestety wybrałem opcję pierwszą. Siedziałem potem czwartego dnia, czyli w dniu sprint review, żeby to wykonać i co się okazało? Nie udało mi się tego zrobić. Oczywiście. To przyjście kolejnego dnia i zrobienie kolejnych nadgodzin nic mi nie dało. Jak bym postąpił dzisiaj? Po pierwsze, starałbym się nie dopuścić do takiej sytuacji, gdzie ja robię nadgodziny, jestem zmęczony, sfrustrowany i jest sprint review jutro, więc już samo to jest e, złą praktyką. Ale gdybym się znalazł w takiej sytuacji po prostu, to poinformowałbym zespół i powiedział: przepraszam, ja już totalnie zgłupiałem, proszę was, niech chociaż jedna osoba, jeżeli jest w stanie, niech usiądzie ze mną i niech właśnie spróbuje mi pomóc, dlatego że to jest ważne dla nas z punktu sprint review. Tak bym podszedł.